Hej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny i witam Was w dziewiątym odcinku Car Mechanic Simulator dwa piętnaście. Co dzisiaj? Dzisiaj, dzisiaj naprawiamy. Dzisiaj jest zwyczajny szary dzień i zwyczajnie mm, będziemy naprawiać kolejne, kolejny samochód. Co ciekawe, była znowu aktualizacja i zaraz zobaczymy, co się zmieniło. No dobra, wysiadam. A, już myślałem, że nie wysiądę. Dobra. Więc samochód y, standardowo na lewy podnośnik. Y, zauważyliście, że już nie ma różowego samochodu. No niestety, znaczy niestety, niestety. Po prostu samochód już został wyremontowany na sto procent, czyli to już jest raz, dwa, trzy, czwarty samochód. Yy, Czwarty samochód w mojej kolekcji. Moje czwarte dziecko, że tak powiem. Okej. Okay. Te Audi, takie pseudo Audi, Audi Kombi. Mamy do naprawy hamulce, czyli tak, taki standard, głośny wydech, to taki drugi standard i <laughs> część karoserii. Nie ma malowania, co ciekawe. Dobra, karoserią zajmiemy się na samym końcu. Muszę tylko pamiętać, nie muszę. Muszę to sprawdzić teraz, bo ja potem znowu zapomnę. Ostatnio o tym zapomniałem. He, to niestety, pomimo y, prawie codziennych patchów nie udało się naprawić. W ogóle jak on śmiesznie i dziwnie widzi, znaczy ja widzę jak śmiesznie, dziwnie, jak jakby za jakąś taką szybą, yy, nie wiem, takie tło się zrobiło dziwne. No niestety, nie udało się wyeliminować. To chyba jest błąd nie do usunięcia. To jest jakiś mega błąd zaszyty, <laughs> zaszyty w programie tak głęboko, że programiści nie dają rady. To tak jak z G T A pięć, na którego patch musiałem czekać do dwudziestego piątego lut-, Boże, lutego, dwudziestego piątego kwietnia, aż wreszcie udało się uruchomić, zrobić taki patch, który, który umożliwia od włączenie się, yy, yy, jak to się nazywa, Social Cluba, który dopiero aktualizuje. No, no niestety, tak to wygląda. No ale tutaj to nie G T A. To zaczynamy. Ja myślę, że zaczniemy od Sorry, ale musiałem jeszcze raz sprawdzić. Od hamulców, czyli znowu taki mega krótki test. Naprawiając różowy samochód, zauważyłem już pewną aktualizację i zaraz wam powiem, co to jest za, za aktualizacja, ale normalnie jak zobaczyłem to, to spadłem normalnie. Kapcie spadły mi z, z nóg, ze stóp. A, nie naprawiłem. Zacisk, e, zacisk. Czyli tak, robimy. No właśnie, muszę tutaj trochę... To była... To było to. Właśnie, nie powiedziałem ostatnio, co się jeszcze tutaj zmieniło ciekawego, bo taka rzecz, którą, której nie używam, ale no, trzeba by o, o niej powiedzieć. Naciskając F dwa i montując już część. Nie, nie, to nie to chciałem powiedzieć. Zaraz. Już mówię. <clears throat> Już mówię. Naciskając I właśnie. Naciskając I mamy ten menu, magazyn części, który wymontowaliśmy albo który zakupiliśmy w sklepie. I doszedł właśnie u góry takie właśnie menu, takie, takie coś, no, że można sobie wybrać kategorię danych części i nie wiem po co to jest, ale jest, no, cieszmy się. I, i na dole jeszcze jest szukaj, więc a czemu na dole, tego nie wiem. To jest, to już, już jest nieodgadnione. Dobra, to ja myślę, będzie krótka piłka. Ojej, no niestety mam taki nawyk, żeby zawsze sprawdzić te części, no bo na nóż się może uda coś naprawić. A co muszę wymienić? Hmm, to wyrzucamy. I to samo, co ostatnio. Jezu, ten odcinek będzie chyba bardzo podobny do, do odcinka poprzedniego. Robił się monotematyczny. Ale właściwie ma cel ten, ten odcinek taką warstwę edukacyjną, bo chciałem właśnie jeszcze coś właśnie pokazać nowego. Znaczy nowego związanego z aktualizacjami.
Jeden, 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 szybko, szybko, szybko. Tak. <clears throat> Tak i tak. Coś nie mam szczęścia dzisiaj do naprawiania części. Zrobimy od razu to. Nie będę leciał dwa razy do, <clears throat> do sklepu, żeby, żeby... Dobra, tego nie trzeba, więc tak. Dwa klocki, dwa zaciski, jedna tarcza hamulcowa. Pak, pak, pak. I montujemy. A właściwie jeszcze jedną rzecz chciałem pokazać związaną z, z, z tym spuszczaniem oleju. No chyba tak. Tak to się mówi, nie? Ej, nie tak, co ja robię? Dobra, to jest to, to jest to, to jest to. Okej. O! Co ja zrobiłem? A, pompy się nie da naprawić. Trzeba kupić yy, pompa. Okej. Yy, Przy oglądaniu swojego poprzedniego materiału zauważyłem, że bardzo brzydkie są odbicia, jak się otworzy maskę. A tu, a tu nie można? Można. To akurat nie widać, ale w poprzednim aucie, jak stało tutaj, To odbicia wyglądały koszmarnie. W ogóle były... A zaraz sprawdzimy to. Który to był samochód? No dobra, zaraz. Ale dobra, to, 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 to jeszcze później. Yy, to jest chyba... Dobra, hamulce zrobione. Yy, wydaje mi się, tylko jestem pewny na <laughs> pięćdziesiąt procent, że zlewarka oleju działa na tej zasadzie, że się podjeżdża i się wybiera użyj tylko. I to wszystko. Bo za każdym razem jak wybrałem tą opcję, to po odkręceniu kurka nie było nic. Ale nie widać w ogóle tej czynności, że ten olej jakby spływa, więc dlatego nie jestem pewien. No. Co naprawili, że można pod lewym przyciskiem nacisnąć i się... E, nie może. A raz może, widocznie raz nie może. Dobra. I teraz uwaga! Aktualizacja. Zobaczcie, co wymyślono. Wymyślono mega głupotkę. U-, układ wydechowy. Skoro stwierdzono, że o Jezu, trzeba odkręcać coś, co nie jest potrzebne, czyli tam były te podwójne śruby, to usuńmy je w ogóle. Ale to jest, no, że tak powiem, głupotka na maksa, no bo poprzednia wersja, nie wiem, czy mi się ten poprzedni bullet, czy jak to nazwać, zepsuł, czy zaginął, gdzie było odkręcanie jednośrubowe i było wszystko ok. I ten pomysł był dobry i wszystko grało sprawnie, a teraz nie. Teraz wywalono wszystko. Jakby poszło, poszli po najmniejszej linii oporu i po prostu możemy teraz wymienić część obojętnie jaką, środkową, tylną, co, co chce, co chcemy. Nie wiem, czy to tak faktycznie ma być, czyli uwsteczniamy się, czy po prostu... Ja rozumiem, tamto rozwiązanie z podwójnym odkręcaniem śrub było do bani. Natomiast to rozwiązanie jest jeszcze bardziej chyba chore. Czy tam to było złe, ale no, nie róbmy takich rzeczy, bo to jest... No to jest śmiech na sali. No, pierwotnie, no nie wiem, było to fajnie zrobione i były pojedyncze śruby na samym początku i, i komu to przeszkadzało. A teraz jakby nie ma logiki żadnej. Wyjmuję ze środka rurę, katalizator, co tam chce i No chyba, że to po prostu kolejny jakiś błąd, niedopatrzenie. Może. Ja, a wy jak myślicie o tym? No mi się to nie podoba. Nie podoba mi się, że upraszczamy sobie rzeczy i rezygnujemy z rozwiązań, które były, uważam, że były dobre. Potem je popsuliśmy, a potem je znowu jeszcze bardziej popsuliśmy. Wyeliminowaliśmy wszystko. Tłumik środkowy, rura wydechowa. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale tak w ogóle zupełnie z innej beczki. O, z tą lakiernią, tak, że to jest symulator i tak naprawdę nie ma tego, ale fajnie było, żeby było takie, taka możliwość podejrzenia auta, zanim się go je pomaluje. No bo tam jest to wydatek rzędu jakiś mm, tłumik końcowy R cztery. Yy, jakiś pięćset albo tysiąc pięćset dolarów. Natomiast mm, fajnie byłoby właśnie, żeby podejrzeć, żeby przed wydaniem tych pieniędzy można było zobaczyć, czy akurat ten kolor nam odpowiada. Ja tak miałem z pierwszym malowaniem, wziąłem zbyt biały kolor, w ogóle ten samochód wyglądał bardzo źle. Musiałem potem drugi raz je pomalować. Fakt, że to nie jest naturalne, ale to jest tylko gra. No, pewne uproszczenia no są, prawda? Jakoś w Mafii dwa było to fajnie rozwiązane. Można było zobaczyć przed zakupem, jak, jak ten samo, samochód wygląda. Rura wdechowa przednia turbo. No. I montujemy oczywiście montaż prostacki, no bo już nie wiem, no ja wiem, że to jest to odkręcanie, nie wszyscy lubią, no ale na czymś taka gra powinna polegać, tak? Musimy coś wykonać, tym bardziej, że jakoś w silniku nie zrezygnowano ze, z odkręcania, więc dlaczego tutaj to zrobiono? Nad czym się to trzyma? Na kropelce?
Okej. No dobra, to chyba jest załatwione. Widzicie, jak to teraz szybko idzie? Ale szybko to nie znaczy, że lepiej. Yy, dobra, wymieniamy części. Tu mogliby coś poprawić, bo ja tu nigdy nie wiem, którą część mam wymienić. Szkoda, że była taka gra, bo w sumie oni się wzorują na tej grze, ja tak uważam. Gearhead Garage. I tam były fajne patenty. Było na przykład wymontowanie części karoserii, można było zmodyfikować, na przykład na, zamienić na pick-upa, czy... Fajne były rozwiązania. Tutaj tego nie ma, ale to pewnie w... myślę, że to trochę taką drogą Apple, tak? Czyli powoli dodajemy. Jak będzie iPhone dziesięć, to dodamy możliwość rozszerzenia o kartę pamięci na przykład. Bo wiesz, wiecie, haj, hajsowo to się jakoś pewnie zgadza. Dobra, dość filozofowania. Okej, to co tutaj lewy przed... Tu, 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 prawe i prawe tylne światło. A mi się one podobają. Chyba tylne, tak? Nie, nie przednie. Prawy reflektor przedni. Jaki samochód? Mayen M sześć. I co jeszcze chciałem? Chciałem... Dobra. Koniec czepiania się. sześć tysięcy. Jest, jest. No i teraz wchodzimy, nieszczęście. Wchodzimy do parkingu podziemnego.
Niestety teraz sobie poczekamy, bo parking podziemny, jak niektórzy wiedzą, ja już to mówiłem, im więcej samochodów, tym jakby dłużej jest to wczytywanie. Może dzisiaj mnie zaskoczą, ale wątpię. Tam mam sześć, siedem samochodów. No i niestety to musi trwać. Można w międzyczasie iść po herbatę, czy sok jakiś, jakiś alkohol może. Nie wiem, co kto lubi. Można sobie śpiewać, jak ktoś lubi, jakieś piosenki, poezję, deklamować wiersze. Mam nadzieję, że to też naprawią jakoś, bo czuję się, jakbym grał Wiedźmina pierwszego. Przed patchami oczywiście. Tam też tak było. Tam było gorzej. Tak, to była najgorsza rzecz. Jeszcze raz zabieram to. O, patrzcie, jaki piękny. No, dodajcie tutaj napis. Ja chcę tutaj, żeby w garażu powinna być jeszcze opcja taka. Podpis, czyli jak się nazywa samochód i cała tabelka, którą pod O mamy, ile procent stanu jest po naprawie, to powinna być gdzieś w lewym rogu. Nawet nie trzeba otwierać literką O, tylko żeby po prostu to było. A bez tego to jest lipa. Nie, nie chcę przenosić. Wróć do garażu. Yy, co chciałem pokazać? Chciałem coś... Bo to mi się rzuciło w oczu. W, w oczy. Chyba. No, wczytywanie już, mam nadzieję, w drugą stronę będzie krótsze. Proszę. Widzicie? Jest tutaj takie coś i to chciałem wam pokazać, że to jest totalnie ktoś się nie przyłożył. To w ogóle wyrzucić te odbicia, skoro nie da rady tego zrobić i zrobić wszystkie wersje odbić typu przecież zmieniłem kolor, ale nie, tu jest podłożona taka mapa. Pewnie technicznie to jest dość złożone, ale a tu po prostu odbija się stary garaż, taki standardowy kolor. No szkoda, to jakby ktoś powiedział, psuje imersję. Dobra, to dzisiaj właściwie w podobnym tonie, co w poprzednim odcinku. Żegnam was, cześć, do następnego odcinka, hej.